Cześć, witam na kanale Infouprawa. Mam o dziwo nawet sporo pytań na pewien temat. O dziwo, chociaż mnie to nie dziwi. Piszecie mi mniej więcej tak, że roślinki, warzywa, kwiaty wam na początku fajnie rosną, a potem się kładą na ziemię i padają. O co chodzi? Powód jest zwykle bardzo prosty. Nieodpowiedni termin wysiewu, to znaczy nie dostosowaliście terminu, nie dostosowaliście może też miejsca do tego, co dane warzywo potrzebuje. Przykładowo dane warzywo powinniście siać w marcu, bo w styczniu i lutym jest za mało światła. Wiecie, załóżmy warzywo sieje się na rozsadę od stycznia do kwietnia, ale w styczniu i w lutym bez doświetlania rozsada będzie kiepsko rosła, a dopiero wyrośnie siana w marcu, kwietniu, jeśli właśnie bez tego doświetlania. Musicie o tym wiedzieć. Za ciepło, za mało światła, tak się może zdarzyć. Za zimno, za mało światła. Ja niektóre warzywa sieję na rozsadę w domu, niektóre sieję w tunelu foliowym, bo w domu bez doświetlania się nie udadzą. Też są takie warzywa. I wiecie, ktoś ma ogrzewaną szklarnię. Widzicie, jak wsiał warzywo, ale to warzywo w tym momencie tylko wyrośnie w ogrzewanej szklarni. Tutaj daję właśnie taki przykład. No. Więc ważne dla Was są informacje o poszczególnej roślinie, jakich warunków potrzebuje. A co jeśli nam coś właśnie rośnie i nam nagle zaczyna się kłaść? Wiecie, fajnie rośnie, fajnie rośnie, załóżmy za tydzień już nam się kładzie. Czy jest sens to jakoś ratować, czy coś? Według mnie nie ma sensu, ale należy do tego podejść indywidualnie. Po prostu zobaczyć, czy można by jeszcze obciąć, czy coś, ale generalnie jest tak wcześnie, jest tak wczesny termin, że warto wsiać sobie to jeszcze raz, ale najpierw zanim się wsieje, to dowiedzcie się, co dane warzywo, co dane kwiaty i tak dalej potrzebują. Więc już na koniec tylko powiem, że jeśli chodzi o warzywa, to zapraszam oczywiście na moje filmy. Mam filmy o uprawie już kilkudziesięciu warzyw. Polecam oczywiście też moją książkę o uprawie 64 warzyw. Dzięki tej książce dowiecie się, jak uprawiać warzywa od siewu, sadzenia do zbioru. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl lub na Allegro. A teraz dziękuję za uwagę. To był taki krótki filmik, ale myślę, że istotny. Zapoznajcie się z informacjami o uprawie danej rośliny. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.